Zobacz, jakie są kluczowe zachowania w grze Roberta Lewandowskiego i co czyni go zabójczo skutecznym. Pierwsze to wykorzystywanie dziur w linii obronnej rywala. Kiedy polski napastnik widzi, że któryś z obrońców nie zdążył zawęzić pola gry, natychmiastowo wykorzystuje powstałą dziurę do wbiegnięcia. Podobnie dzieje się, kiedy jeden z obrońców wyrwie do przodu z linii obronnej. Lewandowski od razu wykorzystuje załamanie linii i wbiega do wolnej przestrzeni. Drugi koncept to łapanie pleców. Ustawienie się za plecami obrońcy sprawia, że ma on utrudnioną kontrolę nad twoimi ruchami lub w ogóle cię nie widzi. Wystarczy śledzić jego ruchy i cierpliwie czekać na podanie od partnera. Kiedy widzisz, że obrońca bardzo mocno skupia się na piłce, pozostań za plecami i pilnuj linii spalonego, poruszając się tak samo jak twój przeciwnik. Trzecie kluczowe zachowanie to przewidywanie sytuacji. Lewandowski zaczyna bieg w stronę bramki wcześniej od swojego rywala, przez co zdobywa przewagę pozycyjną. Przewiduje, jakie będzie następne działanie zawodnika z piłką. Przez to będąc bliżej bramki niż obrońca może zdobywać łatwe gole. Ostatnie działanie to przyjęcie piłki. Napastnik Barcelony potrafi pierwszym kontaktem od razu przygotować sobie pozycję strzelecką. Przyjmuje w taki sposób, że omija od razu obrońcę. Do tego kieruje piłkę do wolnej przestrzeni z takim wyczuciem, że w drugim kontakcie od razu może strzelać na bramkę. Tak więc Lewandowski potrafi przyjęciem piłki wykreować sobie od razu odrobinę przestrzeni do finalizacji akcji. Te cztery zachowania naszego napastnika wydają się być kluczem do jego skuteczności.